Dzień dobry, witam Was wszystkich. Drodzy tropiciele, serwus, to kolejny odcinek związany z 600-leciem naszego miasta, czyli Łodzi, bo tutaj nagrywamy na Piotrkowskiej przy jednej z najpiękniejszych kamienic chyba w Polsce, jeśli nie w Europie, przy słynnych smokach. A tak przy okazji, jak wejdziecie w bramę, to tam będą takie dwie tabliczki. Jedna poświęcona premier Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher. Dlaczego? A to ciekawostka jest w środku do czytania. A druga poświęcona panu Zygmuntowi Szpaderskiemu, który miał tutaj na pierwszym piętrze jedną z najsłynniejszych przez lata od właściwie tuż powojennego okresu pracownię perkusyjną. Warszawiak, który przyjechał do Łodzi, grał na akordeonie, ale okazało się, że na rynku nikt nie robi perkusji, takich perkusji normalnych do grania, i ta jego pracownia perkusyjna stała się najsłynniejszą w Polsce, a potem najsłynniejszą w całych ówczesnych demoludach, czyli krajach komunistycznych, bo tutaj kupowano bębny, które były chyba jedynym zakładem, tak naprawdę, to był jedyny zakład produkujący bębny taki prywatny. Bo oczywiście były czeskie bębny Amati, był państwowy Polmus, natomiast pan Zygmunt robił absolutnie ciekawe, niesamowite bębny, też słynne pałeczki, które można było tutaj dostać. Na jego bębnach grali znakomici artyści nie tylko z Polski, ale też z wielu zespołów rockowych w całych demoludach. Czesław Mały Bartkowski, jeden z najsłynniejszych łódzkich perkusistów, ten, który grał chociażby z Komedą czy z Niemenem, był wielbicielem Szpaderskiego. Sam grałem też na jego bębnach, więc to jest fantastyczne miejsce dla wszystkich muzyków, kawałek historii. Ale kamienica niesamowita. Bardzo dużo o niej oczywiście już mówiono, ja tylko przypomnę, że to jest kamienica pod Gutenbergiem, tam jest taki pomnik Gutenberga na górze oraz głowy słynnych drukarzy, ponieważ to tutaj właściwie rozpoczęła się cała historia prasy łódzkiej. To tutaj przez Jana Petersilge wydawana była pierwsza łódzka gazeta, która nazywała się bardzo zabawnie Łodzier przez E, nie Lodzer po niemiecku, tylko Łodzier Zeitung. A to dlatego, że ten ówczesny niemiecki już zaczął się mieszać z językiem polskim, powstał taki konglomerat bardzo specyficznego języka łódzko-niemieckiego. Warto do tej kamienicy podejść, warto stać, warto podziwiać. Tu są absolutnie niesamowite detale. No i to właściwie jeden z takich obowiązkowych punktów dla wszystkich turystów, którzy przyjadą do Łodzi. A ja po prostu sobie postoję i się pogapię.
Bardzo lubię tą kamienicę i historię tutaj z tyłu z kilku powodów. Po pierwsze, po wojnie, kiedy Łódź właściwie w pewnym sensie tak nieformalnie była przez prawie 2 lata, może nawet więcej, taką stolicą Polski. Wiadomo, Warszawa była całkowicie zrujnowana, a tutaj było całe centrum związane z dziennikarstwem, z wydawaniem gazet, z wydawaniem książek. Było tutaj słynna knajpa, w której spotykali się wielcy artyści, wielcy pisarze, poeci. Tutaj można było spotkać swego czasu i Tuwima, i Gałczyńskiego, i Broniewskiego, więc to było absolutnie fantastyczne i niesamowite. Zresztą przy okazji jest tam też taka tablica poświęcona pamięci łódzkich dziennikarzy. Bardzo gorąco zachęcam, żeby się zatrzymać i spojrzeć na tą tablicę. Ale taka ciekawostka związana z tym budynkiem to jest taka, że był to swego czasu biurowiec firmy Siemens. Tam zresztą zostały takie ślady po literach, które były zamontowane. I też miejsce, w którym był jeden z pierwszych sklepów z lampami elektrycznymi w Łodzi z początków XX wieku. No bo generalnie, przypomnijmy, Łódź dopiero zaczęła się elektryfikować właściwie na przełomie XIX i XX wieku, stopniowo w różnych tam punktach, na początku prywatnie, a potem dopiero systemowo ta elektryczność była w Polsce wprowadzana. Zresztą jak pójdziecie Piotrkowską po lewej stronie, w stronę Placu Wolności, to zobaczycie takiego faceta, który wchodzi na drabinkę i tam jest napisane co nieco również o elektryczności, o elektrykach łódzkich, o wprowadzaniu w ogóle wtedy tego super nowoczesnego oświetlenia elektrycznego na terenie miasta, ale to jest fajny punkt. Zresztą bardzo Wam polecam, jak będziecie chodzili z łódzkimi znakomitymi przewodnikami, których jest mnóstwo bardzo fachowych, świetnie znających nasze miasto, to na pewno o tym punkcie też Wam sporo opowiedzą. A ja po prostu polecam, żeby spojrzeć na tą kamienicę. Ona stoi od bardzo wielu lat pusta, na szczęście już niedługo będą tutaj podobno ekskluzywne mieszkania. Zobaczymy, ale punkt na mapie niezwykle interesujący, niezwykle ciekawy właśnie z punktu widzenia również historii literackiej i dziennikarskiej Łodzi i całej Polski.
To jest jedno z najpiękniejszych moim zdaniem miejsc, jeśli chodzi o Piotrkowską. Mijamy tutaj, chodząc w Łodzi przez naszą główną ulicę, właśnie to miejsce z restauracją obecną właśnie codziennie i niewiele osób zwraca uwagę na ten budynek, który dla mnie osobiście jest przykładem absolutnie fenomenalnej secesji. To jest miejsce, gdzie była kiedyś cukiernia Gerbicha. Miejsce fantastyczne, absolutnie, absolutnie ekskluzywne dla tamtych czasów, a dzisiaj przede wszystkim jest symbolem przepięknej, przepięknej absolutnie secesji. Warto tutaj się zatrzymać, warto spojrzeć na tego kaduceusza, tego takiego wijącego się smoka. Warto spojrzeć na te przepiękne liście, kwiaty, które oplatają cały budynek. Nieprawdopodobnie zaprojektowane okno. Naprawdę budynek fantastyczny. Swoją drogą to jest taka ciekawostka, bo Muzeum Secesji, które mieści się gdzie w Polsce? W Płocku. W tymże muzeum można znaleźć bardzo dużo elementów związanych z Łodzią i bardzo gorąco zachęcam, jak będziecie jechali kiedyś do Płocka, to żeby tam zajrzeć do tego muzeum, bo tam również takie łodzianizmy będzie na pewno można znaleźć. A spacerując Piotrkowską, koniecznie trzeba się zatrzymać przed tym budynkiem i po prostu podziwiać przepiękne esy floresy, tak charakterystyczne właśnie dla tamtego okresu. Pokażemy Wam to zresztą bardziej szczegółowo za chwilę. Gorąco zachęcam. Piękny punkt w mieście i na mapie Łodzi. W tych moich takich osobistych spacerach po Piotrkowskiej zapraszam Was, żebyście zatrzymali się przy Piotrkowskiej 107. To jest ta kamienica z tyłu za mną, która moim zdaniem jest jedną z najpiękniejszych w Łodzi i rzadko się o niej mówi, no bo nie była to jakieś miejsce super wybitne, a jest bardzo ciekawe. Tak naprawdę zaczęło się od tego, że mniej więcej 200 lat temu, jak na Piotrkowskiej były właściwie tylko takie małe parterowe domeczki, tutaj zadeklarował, że będzie, uwaga, robił skrzypce facet, który nazywał się Jan albo Jachn Job, prawdopodobnie tak jak to wtedy bywało, niemieckiego, być może bawarskiego pochodzenia, być może czeskiego, bo wtedy głównie jednak ze strony niemieckiej przyjeżdżali osadnicy do ówczesnej bardzo malutkiej Łodzi. Nic z tego nie wyniknęło. Pechowo no, facetowi się zmarło i z tych łódzkich skrzypiec, łódzkich Stradivariusów nic nie wyszło. Chociaż historię Stradivariusa już w Tropicielu tego prawdziwego opowiadaliśmy i też warto do tego odcinka sięgnąć. Ale ta kamienica jest bardzo fajna i bardzo ciekawa z kilku powodów. Przede wszystkim ma absolutnie fenomenalny wystrój architektoniczny, bardzo ciekawy. Na pewnym poziomie tam nieco wyżej znajdziecie całą taką linię złożoną ze swastyk, ale nie chciałem, żebyście kojarzyli tego z hitleryzmem i Niemcami, bo ten motyw swastyki na przełomie XIX i XX wieku był bardzo popularny w różnych miejscach i w Łodzi tych motywów można znaleźć kilka, chociażby przy banku. Teraz chyba już tam nie ma banku, tej takiej przepięknej, wielkiej budowli bankowej na ulicy Kościuszki, gdzie od frontu znajdziecie właśnie taki bardzo interesujący szlaczek złożony właśnie z takich swastyk, oraz też bardzo ciekawą historię w budynku, w pałacyku na ulicy Stefanowskiego, niedaleko tam przy Politechniki Łódzkiej. Tam z kolei kręcony był jeden z odcinków Czterech Pancernych. To jest ten odcinek, kiedy Gustlik poznaje Honoratę i tam jest przepiękna drewniana poręcz prowadząca na górę, również złożona z elementów właśnie swastyk, która wtedy była symbolem szczęścia, symbolem takiego w ogóle rozwoju, samoświadomości, gdzieś wywodzącym się z hinduizmu i także z buddyzmu, bo można znaleźć wiele chociażby posążków Buddy właśnie ze swastyką narysowaną na czole. Także absolutnie ten znak, który potem został zawłaszczony przez hitlerowców, niestety miał wcześniej po prostu bardzo pozytywne konotacje. Oglądanie kamienicy przy Piotrkowskiej 107, co mam nadzieję za chwilkę Wam bardzo dokładnie pokażę przy pomocy drona, to jest fascynująca podróż poprzez symbole, maszkarony, twarze, symbole Hermesa, który był z jednej strony symbolem złodziei, a z drugiej strony takim bogiem, który działał tak na rozwój ludzki i tak dalej, i tak dalej. Są przepiękne motywy kwiatowe, liście, palmy, są węże, które gdzieś tam sobie pletą się również na tej kamienicy. Świetne miejsce, bardzo interesujące. Kiedyś tam była w środku też pracownia gorseciarska, z tego co doczytałem. Bardzo gorąco polecam. Jedna rzeczywiście z moich ulubionych kamienic. I jak to zwykle w Łodzi, po prostu trzeba chodzić tak.
To właściwie tyle, jeśli chodzi o to spacerowanie w tym odcinku. Jeszcze pewnie zajrzymy w różne takie ciekawostkowe miejsca. Ja przypomnę, że to jest taki mój prywatny spacer po miejscach, które po prostu najbardziej lubię. A tak szczegółowo to po prostu musicie sobie podoczytywać różne rzeczy albo popytać naprawdę świetnych łódzkich przewodników. Serwus, tropiciele. Cześć, tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a tropiciel to każdy z was!